Rysiuniu kochany, masz osiemnaście miesięcy. Babcia namalowała Ci portrecik nowy i napisała Ci mały wierszyk. Mam nadzieję, że kiedyś będzie dla Ciebie miłą pamiątką. Rysiu dwa tysiące dziewiętnaście. W lokach złotych stos promieni, słońce blaskiem w nich się mieni. W bystrych oczkach figle, psoty. Pełne ręce ma roboty, biega, czyta. Świat studiuje, radość życia odnajduje, uczy w locie i z ochotą pyta ciągle. Cioto, cioto! Wącha, szpera i wyrzuca. Wszystko bada, szuka klucza. Pewność siebie buzię zdobi. Co wymyśli, pewnie zrobi. Rośnie nam kochany skrzat, a z nim jego piękny świat. Z Rysiem znów go odkryjemy, pokochamy, nim zaśniemy. Dla Ciebie, kochany Rysiu, ta miła pamiątka od babci Marzenki. Całuję mocno, kocham bardzo i do zobaczenia.